Rafał Leszek, StockWatch kropka p l. Zapraszam na krótki przegląd najważniejszych wydarzeń rynkowych środowej sesji. Opowiem o spółkach P K O B P, I N G, mBank, C C C, Digital Network oraz WOJAS. W środę w centrum uwagi znalazły się głównie banki. Największe obroty są dzisiaj generowane na akcjach P K O B P, a notowania branżowego giganta delikatnie spadają po informacji o zmianie na stanowisku prezesa. Rezygnację z funkcji złożył Dariusz Szwed. W środę przecena nie przekracza jednego procenta, tak jak widzimy na mm, zaktualizowanej poniżej grafice wykresu, a w szerszej perspektywie kurs nadal znajduje się w okolicach historycznego maksimum. Zdecydowana realizacja zysków ma miejsce na akcjach I N G Banku Śląskiego. W chwili obecnej kurs akcji wynosi dwieście osiemdziesiąt trzy złote i zniżkuje dwa i dwadzieścia pięć setnych procent. Aczkolwiek wciąż realizacja zysków odbywa się w ramach trwającej do czterech sesji konsolidacji w przedziale dwieście osiemdziesięciu pięćdziesięciu groszy oraz dwustu dziewięćdziesięciu czterech złotych, a w największym stopniu ciąży indeksowi M W I G czterdzieści. Z punktu widzenia kształtowania się sytuacji na wykresie tego banku, ewentualne wybicie poniżej dwustu osiemdziesięciu złotych dałoby impuls do pogłębienia spadków. Jednak nawet wtedy ich zasięg będzie mocno ograniczony. Po pierwsze, dlatego, że już na poziomie dwustu siedemdziesięciu pięciu złotych i pięćdziesięciu groszy silne wsparcie tworzy grudniowy szczyt. Po drugie, co jest znacznie ważniejsze, ostatnie wyniki banku i zapowiedź wypłaty dużej dywidendy sprawiają, że tańsze akcje szybko powinny znaleźć nabywców. I wracamy na stronę komentarza dzisiejszego dnia. Omówimy sobie sytuację na mBank, na spółce mBank. Tak jak tutaj mamy również zamieszczony wykres. W chwili obecnej kurs znajduje się na pięciuset pięćdziesięciu dziewięciu złotych i osiemdziesięciu groszach i zwyżkuje o dziewięć dziesiątych procent. Przejdziemy sobie na stronę dedykowaną mBank, na której będziemy mogli podejrzeć notowania i wskaźniki finansowe tejże spółki. A więc jutro mBank opublikuje szacunkowe wyniki za czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Analitycy prognozują, że bank w tym okresie zanotował dwadzieścia osiem milionów złotych straty netto wobec osiemset trzydziestu pięciu milionów złotych zysku netto rok wcześniej. Strata to głównie negatywny wpływ ryzyka prawnego związanego z kredytami frankowymi, a w całym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku bank miał natomiast wypracować według rynkowych prognoz ponad szesnaście milionów zysku netto wobec prawie siedmiuset trzech milionów złotych straty netto w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Ale warto wspomnieć, że mBank nie będzie jedyną dużą spółką, która jutro pochwali się wstępnymi wynikami za ostatni kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zrobi to również C C C. Dziś akcje obuwniczej spółki drożeją o trzydzieści jeden setnych procent do pięćdziesięciu siedmiu i trzydziestu ośmiu groszy. Od końca grudnia akcje te korygują silne wzrosty z okresu październik-grudzień, które wywindowały kurs z poziomu trzydziestu sześciu i sześćdziesięciu pięciu groszy do sześćdziesięciu ośmiu i pięćdziesięciu groszy. Zachęcam oczywiście do tego, żebyście sami sprawdzili ten wpis, który zamieściliśmy dla Was na stockwatch kropka p l, który właśnie traktuje o tych wszystkich spółkach, ale także pozostałych, na temat których, e, stwierdziliśmy, że warto byłoby się odnieść w obliczu, m, ciekawych, e, informacji pod względem inwestorskim. E, dobrze, teraz przejdziemy sobie do T F I P Z U, kolejny ważny artykuł, mianowicie eksperci z T F I P Z U wskazali polskie akcje jako top pick na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Największy potencjał widzą w segmencie małych i średnich spółek. Jednocześnie do globalnych akcji podchodzą z umiarkowanym optymizmem. Jak możemy przeczytać w raporcie, polskie akcje to nasz top pick dwa tysiące dwudziestego czwartego. Za dalszymi wzrostami ich cen przemawiają solidne fundamenty, mm, niskie wyceny spółek oraz oczekiwane napływy kapitału na warszawską giełdę. Największy potencjał na G P W widzimy w segmencie małych i średnich spółek, do globalnych akcji, wśród których poszukujemy perełek mogących pozytywnie wpłynąć na stopy zwrotu naszych funduszy. Podchodzimy natomiast z umiarkowanym optymizmem. Przejdźmy sobie teraz do Digital Network, mianowicie spółka ta zakłada dziesięcio do piętnastoprocentowego średniorocznego tempa rozwoju sieci ekranów cyfrowych. Tak poinformowała I S B Tech prezes Digital Network Agnieszka Godlewska. Priorytetem są przede wszystkim akwizycje lokalizacji premium, ale przewiduje także dynamiczne zwiększenie marży i zysków. Jak powiedziała I S B Tech Godlewska, plany spółki na dwa tysiące dwudziesty czwarty zakładają dalszą rozbudowę sieci ekranów cyfrowych. Obecnie obejmuje ona ponad dwadzieścia tysięcy nośników digital zdywersyfikowanych pod względem wielkości i lokalizacji na terenie całego kraju, ze szczególnym uwzględnieniem lokalizacji premium w największych aglomeracjach miejskich. Tempo rozwoju sieci jest planowane na średniorocznym poziomie pomiędzy dziesięciu a piętnastoprocentowym. I tak dla zainteresowanych czternastego lutego w stockwatch kropka p l o jedenastej odbędzie się prezentacja inwestorska oraz czat z Agnieszką Godlewską i Anetą Parafiniuk, C E O oraz C F O Digital Network oraz Damianem Reznerem, C O O Screen Network, spółki zależnej Digital Network. Tematem spotkania będzie między innymi podsumowanie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i planów rozwoju na dwa tysiące dwudziesty czwarty. Mamy na końcu już, y, informację o A W Invest, mianowicie podmiot kontrolowany bezpośrednio przez Wiesława Wojasa chce kupić brakujący pakiet akcji i wycofać spółkę Wojas z G P W. Cena w wezwaniu wynosi osiem złotych dwadzieścia groszy za sztukę i jest minimalnie wyższa od kursu rynkowego. Oczywiście zapraszam po szczegóły na StockWatch kropka p l. Dziękuję za uwagę. Jeżeli podobał się Wam ten materiał, zachęcam do śledzenia naszych kanałów na Facebook oraz YouTube. Napiszcie również w komentarzu, jeżeli macie jakieś uwagi. Postaramy się je uwzględnić w kolejnych nagraniach.